Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten uroczysty dzień. Jak się macie, moi drodzy? Pewnie przyszykowania do Wigilii pełną parą. My też cały czas gotujemy od rana, ale wiadomo, jak to święta, później się będzie leżało tylko i będzie się cały czas jadło. Moi drodzy, wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrówka, żebyście te święta spędzili z najbliższymi, żeby było dużo miłości, dużo prezentów, no i żebyście się nie przejedli oczywiście, nie? <laughs> Wszystkiego dobrego, kochani, wesołych świąt. Trzymajcie się.